Siemanko wszystkim, tutaj Bakak, HCGaming. Może trochę śmiesznie brzmi ta e, nazwa, ponieważ ciągle wam pokazuję jakiś sprzęt zamiast gameplay, ale to wyjaśnię kiedy indziej. Słuchajcie, dzisiaj mam kolejną obudowę dla was, jest to Aquarius X dziewięćdziesiąt. Nazwy trochę nie widać, bo ktoś pozaklejał e, to nieszczęsne pudełko mm, taśmami. Obudowa miała jakiś czas temu swoją recenzję i budzi bardzo skrajne e, uczucia. <clears throat> Natomiast ja dzisiaj e, zamierzam się przekonać na własnej skórze, kto ma rację. I teraz e, sytuacja wygląda w ten sposób, że będę również w tej obudowie robił chłodzenie wodne e, samego procesora, ale to e, innym razem sobie pogadamy na ten temat. Pudełko jest dosyć duże, aczkolwiek niewielkie. E, tutaj e, ja już e, niestety pozwoliłem sobie ją wcześniej nieco otworzyć, ze względu na to, że niestety, ale znów paczka była uszkodzona, e, gdy kurier ją przywiózł. Musiałem sprawdzić, czy wszystko działa, czy wszystko jest na swoim miejscu. Także szybki unboxing, bez ceregieli. Ups, zaraz mi coś tu spadnie. O, już znalazłem pierwszy, pierwszy element, jest to zaślepka zatok pięć dwadzieścia pięć, ale nie, nie przejmujcie się tym, to nie jest wina e, akurat kuriera, ja sam to tak położyłem boczkiem. E, dobra, styropiany, styropiany solidne, grube, ponad trzy centymetry, także bardzo ładnie zapakowane. E, I z tego też powodu wiem już ze wcześniejszych oględzin, że obudowa nie uległa generalnie żadnym uszkodzeniom. Dobra, więc co tutaj jest widać na pierwszy rzut oka? Przede wszystkim obudowa ma bardzo minimalistyczny wygląd, to na pewno wszyscy już wie, wie, wiecie. Tylko dwie zatoki pięć dwadzieścia pięć cala. Jedna ma tutaj możliwość zamontowania e, kart, jakichś urządzeń rozszerzających, na przykład, e, na przykład czytnik kart pamięci, załóżmy trzy i pół calowych. Ewentualnie, jeżeli nie chcemy, możemy zastosować e, dodało, dołączoną do zestawu inną zaślepkę pełną.
Ogólnie front prezentuje się całkiem sympatycznie ze względu właśnie na to, że jest e, taki minimalistyczny. Ja osobiście bardzo lubię e, taki wygląd. Natomiast e, plastik tutaj zastosowany troszeczkę e, nie przystoi e, według mnie e, jakby półce cenowej, do której aspiruje ta obudowa. Mógłby być on nieco lepszy. Front można oczywiście zdjąć, tutaj trzeba złapać od dołu, pociągnąć nieco energicznie i jest on zdjęty. Ta część tutaj przednia jest zdejmowana. W tej chwili oczywiście jej nie zdejmę ze względu na to, że jest taka mała śrubka tutaj blokująca tą możliwość. Jest to na wypadek transportu. Po zdjęciu mamy możliwość zdemontowania tej części. Jest to filtr przeciwkurzowy typu meszowego, takiego bardziej, tu jest z przodu siateczka, pod spodem jest jeszcze jedna drobniejsza siateczka, taka meszowa. Niestety te dziurki są dosyć duże w środku, także kurz najprawdopodobniej będzie przechodził przez, przez ten front. Oczywiście klikając blokujemy. Za frontem znajdują się trzy wentylatory preinstalowane już wcześniej. Są to trzy sto dwudziesto milimetrowe jednostki wirujące. Możliwość zamontowania również trzech, nie, dwóch, raz i dwa, dwóch stu czterdziesto milimetrowych ewentualnie. A jak widać, obudowa ma tutaj dodatkowe przepusty na jakieś kable, a także to całkiem sympatycznie zostało rozwiązane. Top obudowy, jak widać, jest również bardzo minimalistyczny. Wyróżnia się dość mocno taką fosą, która znajduje się tutaj dookoła. Z jednej strony bardzo ciekawa opcja e, stylistyczna, z drugiej niestety mm, składowisko ewentualnego kurzu może być tutaj ciężko, e, ciężko doczyścić. E, duża siateczka meszowa również na zatrzaski, które są tutaj zwalniane po bokach. Akurat w tej chwili jest on przykręcony na tą małą śrubkę, więc nie odczepię. Ale to akurat nie jest problem. Jeśli chodzi, później się tym zajmiemy. Jeśli chodzi o tutaj panel, panel obudowy, to mamy klawisz power, jest on podświetlany. Również klawisz reset, dosyć malutki tutaj w tym momencie i podświetlany. Mikrofon, słuchawki, dwa U S B trzy zero, cztery U S B dwa zero. W moim przypadku fajna sprawa, ponieważ używam dosyć dużo różnych pendrive'ów i innych dysków wymiennych. Te dodatkowe złącza U S B na pewno mi się przydadzą. Tył obudowy, zajmiemy się tyłem.
Tył obudowy. Ogólnie wygląda dosyć standardowo, z pominięciem faktu, że ze względu na dosyć e, dużą wysokość tej obudowy mamy możliwość zamontowania zasilacza zarówno na dole, jak i na górze obudowy. Tutaj na górze mamy sytuację, w której jest ta, to miejsce zaślepione po prostu i możliwość zamontowania ewentualnie osiemdziesięciomilimetrowego wentylatora. Dwa przepusty na, na jakieś węże chłodzenia wodnego, duży wentylator pre-, preinstalowany sto czterdzieści milimetrowy, wyjście na I O płyty. Tutaj mamy śledzia pionowego, bardzo fajna opcja, jeśli chodzi o jakieś dodatkowe kontrolery obrotów, które mogą być tutaj wyprowadzone, ewentualnie jakieś jeszcze dodatkowe złącza U S B, czy też SATA, cokolwiek, co ewentualnie producent płyty głównej dołączył i można przyczepić na dodatkowy śledź. Ta pionowa opcja powoduje, że nie blokujemy sobie w żaden sposób tych, tych śledzi tutaj dostępnych dla płyty głównej. Widziałem też taki bajer, że ktoś sobie tutaj przykręcił normalnie kartę graficzną w pionie, używając takiego specjalnego risera, podpiął ją pod płytę główną przez okno e, obudowy. Fajnie się to prezentowało, także ciekawy pomysł. E, I z takich bardzo charakterystycznych rzeczy to mamy cztery śrubki do odkręcenia każdego z paneli. No i na tym się kończy e, tył. Spód. Obudowa stoi na czterech masywnych gumowych nóżkach. Bardzo fajnie to wygląda e, i powinno się całkiem nieźle sprawdzać pod kątem wytłumienia wszelkich, wszelkich wibracji. Mamy tu również e, <clears throat> filtr przeciwkurzowy typu również siateczkowego. Niestety te oczka są dosyć duże. Może to powodować, że jednak kurz będzie się dostawał do zasilacza w większych ilościach niż byśmy tego wszyscy chcieli. Tutaj widoczne są jeszcze cztery śrubki. One pozwala, one, na nie jest przykręcona klatka na dyski twarde, która dodatkowo może być przemieszczana właśnie o cztery miejsca. E, trzy są, cztery miejsca są przeznaczone na, na tą klatkę. Raz, dwa, trzy i czwarte aktualne. Także też ciekawa opcja. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzało w praniu. Jak już mówiłem wcześniej, boki są montowane na cztery szybkośrubki.
Specjalne rączki, takie wytłoczenia w tych bokach umożliwiają zdjęcie go. Dosyć ciasno schodzi, sam bok jest duży, dosyć ciężki i troszeczkę się gnie, ale nie jest to sytuacja, w której e, mocno by się odkształcał. E, jest to delikatne przegięcie. Zaraz zobaczymy, jaką to ma grubość. Słuchajcie, szybki pomiar, pomiar grubości blach. Resecik. Jeszcze sprawdźmy. Dobra. Reset. Ok. Mamy suwmiareczka wyzerowana. Sprawdzamy teraz grubość blach. Przesuńmy. zero siedemdziesiąt dziewięć, zero siedemdziesiąt trzy, zero osiemdziesiąt, no osiemdziesiąt jeden, zero osiemdziesiąt jeden, zero siedemdziesiąt pięć. Dobra, cztery pomiary, zero osiem, zero siedemdziesiąt parę, zero siedemdziesiąt dwa, trzy. Przyjmijmy, że to jest taka grubość blach, a, także całkiem przyzwoicie. Ok, wnętrze obudowy. E, budowa, jak widzicie, jest dosyć wąska, e, a wysoka, tak? Także będzie to na pewno sprzyjało temu, że dużo rzeczy się zmieści teoretycznie tutaj i tutaj. E, natomiast jeśli chodzi o długość długie karty graficzne, to już w tym wypadku e, może być lekki problem. Aczkolwiek mamy na nie około trzydziestu, trzydziestu sześciu centymetrów. Jeżeli ktoś zdecyduje się oczywiście na zamontowanie tej chłodnicy, ta przestrzeń się zmniejszy i tutaj trzeba na pewno o tym pamiętać. Obudowa ma miejsce na zasilacz oczywiście na dole i na górze, także tutaj jest pewien, pewien, pew, pew, pewna, pewną jakąś tam dozę manipulacji oraz aranżacji tego, tego wnętrza mamy całkiem niezłą. Aczkolwiek temat z zasilaczami na górze obudowy przeminął już wiele, wiele lat temu, także ciekawy jestem, czy ktoś się na to zdecyduje. Tutaj mamy dodatkowo <clears throat> Akcesoria, wszelkie śrubki oraz kilka opasek na kabelki. Wewnątrz znajdziemy oczywiście te trzy wentylatory na przodzie, jeden z tyłu. Spore przepusty na okablowanie. Tutaj na dole jeszcze dodatkowe przepusty na okablowanie zabezpieczone przed tym, żeby się tutaj o nie nie można było za, za skaleczyć. Tu jeszcze jest jeden za klatkami dysków twardych, hub na e, wentylatory. Może być przydatne. Dość osobliwie wygląda ten element, jeśli chodzi o zatoki pięć dwadzieścia pięć cala. To oczywiście pozwala tutaj na aranżację chłodzenia wodnego, ale eliminuje nam tak naprawdę estetyczne zamontowanie jakichś D V D, czy też nawet rezerwuaru dla chłodzenia cieczą. Troszeczkę mi się ten element niestety nie podoba. Szczerze powiedziawszy, wnętrze nie wygląda jakoś zaskakująco rewelacyjnie. Tutaj przy miejscu na zasilacz mamy gumowe podkładki zabezpieczające. Mamy też możliwość skorzystania z takiego rzepu przytrzymującego zasilacz i spore wycięcie na backplate procesora. Tutaj oczywiście znajdują się również różne przepusty na inne, na kabel E P S, jakieś dodatkowe kabelki, na przykład wentylatorów. Tutaj mamy jeszcze jeden duży przepust taki gumowany, tu kolejne przepusty są gumowane. Także mm, kilka takich aranżujących to wnętrze rzeczy tutaj się znajduje. I zasadniczo bardzo duża przestrzeń na ewentualną chłodnicę chłodzenia wodnego. Tutaj możemy zamontować spokojnie dwa sto czterdzieści milimetrowe wentylatory, czyli dwieście osiemdziesiąt spokojnie tutaj wsadzimy. Z w zasadzie tandemem, a raczej kwartetem wentylatorów, ale ta chłodnica no nie może być grubsza, szczerze powiedziawszy, niż, a, niż powiedzmy trzydzieści parę milimetrów, jeśli by miał być to kwartet, kwartet wentylatorów. To jeszcze zweryfikujemy w praniu, ponieważ moja chłodnica ma aż sześćdziesiąt milimetrów. Zobaczymy, co tutaj da się wykombinować. Ok, w sumie więcej tutaj nie ma co opowiadać. Jeszcze może się zatrzymam na chwilę na klatkach dysków twardych, które są, mamy możliwość zamontowania dwóch trzy i pół calowych dysków poprzecznie i jeszcze jeden tutaj jest wzdłużnie, widzę, można zamontować, ewentualnie w tych tutaj górnych miejscach montażowych, montażowych również da się jakiś dysk zamontować, aczkolwiek nie widzę, czy to będzie trzy i pół cala. Tak, trzy i pół calowy da się tutaj zamontować.
I oczywiście na wszystkich sankach dla dysków trzy i pół calowych są również miejsca montażowe dla S S D-ków albo dwu i pół calowych zwykłych talerzowców, kto co lubi. Może zajmiemy się szybciutko tyłem. Te, to, ten boczek zszedł zdecydowanie łatwiej, ale z tego co widzę, budowa po zdjęciu boków robi się bardzo e, lekka e, i tak naprawdę dużą część wagi stanowią te boki, e, które chyba są e, bardzo ważnym elementem dla tej obudowy, jeśli chodzi o jej, o jej sztywność i wytrzymałość. Do tego jeszcze przejdę za chwilę. E, spójrzmy szybciutko na tył. E, wspomniane wcześniej duże przepusty. Tutaj, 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 tutaj również. Na górze dla kabla E P S tutaj również się znajduje przepust, także ogólnie nie, nie jest źle. Z samego miejsca za tacką płyty głównej jest dwa i pół centymetra, także też znośnie. Mamy tutaj dodatkowo dwa miejsca na dyski S S D, troszeczkę blisko tej tacki na płytę główną, więc może być problem z podłączeniem tych dysków, ale to się jeszcze okaże w praniu, bo mój zasilacz ma dosyć płaskie te wtyczki. A to by było tyle. I teraz, no cóż, każda obudowa przechodzi ten test u mnie, czyli sztywność konstrukcji bez założonych boków. Dobra. No i się gniemy. Słuchajcie, no bez boków założonych zdecydowanie ta konstrukcja nie jest sztywna, ale też nie jest bardzo miękka, chociaż oprzeć się o nią bym bał. A oprę się. Chyba zrobię test fotela, stołka. Wiecie, co to jest test stołka? <laughs> Albo fotela? Nazwijmy to w ten sposób, po prostu na nie usiądę. Ale to później. Dobra, to by było, słuchajcie, wszystko. Jeśli chodzi o ten unboxing. Miało być, kurczę, krótko, a wyszło jak zwykle, czyli jakieś dwadzieścia minut. Zobaczymy po edycji tego filmiku, jak wypieprzę wszystkie moje stęknięcia, e, kaszlnięcia <coughs> i całą resztę, to, to zobaczymy, ile z tego wyjdzie. A jak się podobało, dajcie kciuka w górę, jak się nie podobało, kciuka w dół. Subskrybujcie, lajkujcie, czym więcej subskrypcji, tym więcej sprzętu do testów dla Was ode mnie. Pozdro.